Udało nam się wygrzebać z domu i... Co? Ha a, Hawaj.
Chyba te. Chyba
Kupujemy śniadanko. Jakieś kurwa ze...
carbonara nawet masz.
Nara carbonara?
Carbonara danish sandwich.
Dobra, ja wezmę chyba sausage. Can we get this uh, in hot? Can we this hot? Mój mózg jest jakiś spowolniony i nie umiem mówić po angielsku.
Mój też jest spowolniony.
Hot, hot, hot. Boże. Nie wiem, czy robię to w dobrej kolejności. Nie wyzywajcie mnie, jak to robię źle. Pałeczki. Pałeczkami mam to jeść. Tu się robi moja zupka. Ale ogólnie jest to tyle rzeczy, że nie wiadomo, na co się zdecydować. Tu są jakieś mleka. What the fuck w ogóle. Nawet nie wiem, co to. Ogólnie co dzisiaj robimy? Dzisiaj jedziemy na Freedom Beach.
Tak, a potem e, na Kamala Beach i tam też jest obok taka ba banan Banana Beach, Hua Beach. Zwiedzamy po prostu plażę.
Zwiedzamy po prostu plażę, ale co najważniejsze, mamy challenge.
Ale chillujemy też. A.
Mamy challenge, bo wczoraj zaszaleliśmy, wydaliśmy trochę pieniędzy i dzisiaj, znaczy,
No. Trochę. Ogólnie to i tak tanio w przeliczeniu na polskie, ale, ale wydaliśmy dużo pieniędzy.
no, jakby nie chcieliśmy aż tyle wydawać.
No.
No i e, dzisiaj przeżywamy cały dzień za tysiąc batów.
Tak.
Taki mamy challenge, czyli za sto złotych.
Czyli za sto złotych około.
Myślę, że jest to możliwe. O, tu jest ten bar zajebisty. Czekaj. Bo on ma tygrysy normalnie takie o. Ale to już nas nie interesuje, my już nie pijemy alkoholu.
Ale to jest jedzenie, no.
O, tu jest jedzenie, to na jedzenie to przyjdziemy, bo... Bo czemu by nie? Oczywiście jeśli jest tanio i wnosimy się w tysiącu batach. Zaraz będzie recenzja tostów siedem eleven i zupki chińskiej. No ogólnie to tak, tosty są dobre, zupka jest też dobra.
Tosty są mega dobre, tak jakby się w domu samemu zrobiło. A przynajmniej nie, nie trzeba mieć tostera.
Tak, tosty jak... No właśnie, bo ci robią tosty na miejscu. Zupki szukałem, żeby ostra nie była i tak jest ostra. No ale zupka jak zupka. Jemy i jedziemy na plażę. Udało się złapać tuk-tuka, ale przyszliśmy na busa i był za godzinę dopiero.
No, dosłownie odjechał z siedem minut wcześniej. Ja widziałam, że jest o pięćdziesiąt po, ale myślałam, że jeżdżą częściej, że zaczekamy, nie wiem, góra dwadzieścia minut i będzie następny.
No, a to dupa i godzinę trzeba było czekać, więc złapaliśmy tuk-tuk. Chciał trzysta, wytargowaliśmy dwieście, więc trzeba zawsze z nimi się targować. Nie dać się na duże ceny, bo oni zawsze dają tourist price, a potem można normalną. Tak będę teraz robił, że nie będę schodził o stówkę, tylko o dwie stówki, żeby się spotykać po środku.
Zobaczymy, jak to pójdzie, dam znać. A ile wydaliśmy dotychczas?
Tak.
trzysta pięćdziesiąt.
No.
trzysta pięćdziesiąt wydane, więc idzie nam chyba dobrze. Zobaczymy.
No, na luz.
Ale tak jak się cieszyliśmy, że zostaliśmy, że wytargowaliśmy stówkę na tuk-tuku, to mam wrażenie, że tu zostaliśmy nieźle oszukani.
Dlaczego?
No nie wiem, stówka za wejście to trochę dużo chyba.
dziesięć osób.
No niby tak. A miało być pięć. No ale jesteśmy na Freedom Beach. I co? I na razie to...
Na razie to tam idziemy.
To tam idziemy i nie wiem, czy to wygląda jak Freedom, ale może na dole będzie.
No jest.
Znaczy, no w sumie jest Freedom.
No jest freedom.
W sumie jest po prostu dziko.
W ogóle nie to się zostało.
Mamy Liptonki. Patrz, ale reklama Liptonka.
No.
Mega dobrze to wygląda. Liptonek. Zdrówko. <laughs> Idziemy na plażę, a nie mamy ręczników na plażę. Bo myśleliśmy, że będzie można tu gdzieś kupić.
A nie mogło nic.
A nie można. Dziwne rzeczy tutaj w ogóle. Jak coś tacy szemrani ludzie.
Bo, bo po prostu się obraziłeś, że wzięli od ciebie pieniądze.
Chyba tak. <laughs> Chyba mnie zdenerwowało to, że musiałem, musiałem zapłacić za wejście na plażę. No ale to jakaś popularna w sumie plaża, Freedom Beach, więc trzeba było zapłacić, no. I tyle. Ale jak... Jaka cisza. Jak przyjemnie w ogóle. O, ale dżungla tu jest. Jakie dźwięki, what the hell. Ale to jest mocne w ogóle. Gdzie my jesteśmy, Bianka? W dżungli. Jedzie jakaś fura. Jakaś fura jedzie. Dawaj na prawą. Ty taką furmaną tu podjeżdżać? O, w sumie taką furmaną to można. Zobacz, jaka fura.
To jest jakaś tak.
To jest na pewno jakaś taksa na ten. Na... Na górę. Gracie, nie nagrałem. Jest taksa, niezła taksa. Ale my idziemy z buta. Ale widzisz, Biania na kacyka dobrze nam zrobi. Ale to jest coraz głośniejsze, co to jest? A tu już trochę śmieci jest. Tak jak na ogólnie nie ma śmieci, to tutaj trochę śmieci już jest. Straight out the jungle! Chyba ostatni zakręt już został.
Ja się tak boję.
Czego, Bianiu? Węży? Ale wąż cię nie zaatakuje, jak nie wejdziesz na jego terytorium. A węże są tam, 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 po dżungli pochowane. Jedna mała Biania.
Ja ogólnie co jakiś czas mam wrażenie, że zaraz się tak ślizgnę.
No w tych klapkach.
Obetrę sobie całą dupę i nogi.
No mówię ci, idź po tym.
Nie, bo to jest za blisko ziemi.
Za blisko dżungli. No tak, women. Women. Co, to jest ta plaża? Ona jest taka mała? Mhm. Trochę mi zbiła ta plaża teraz. Że ona jest taka mała. Ale ładnie wygląda to morze.
Jak morze się ładnie wygląda, jak mniej.
No.
Ojej, jak ładnie.
Wow, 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 rajsko.
Mega ładnie. Już nie masz zbicia? Patrz, tu jeszcze jest też.
Już nie mam zbicia. Tu są jakieś kwiaty.
Ej, jak ładnie.
Jest pięknie tutaj. Już nie mam zbicia. I ta plaża jednak nie jest taka mała. Ona się ciągnie, ale jest super. Dobra, idziemy tam. Idziemy tam, Bianka. Ta plaża jednak nie jest taka mała, ona się rozciąga.
Już nie masz zbicia?
Nie. Jest cool. Ale tu powinni mieć sklep z ręcznikami.
No.
O, ale palmy tu są ładne.
No, mega ładnie.
I ujawnia nam się piękna plaża. Hello.
Hello, welcome ค่ะ
Hello, hello. Pięknie. Woda z kokosa na kaca będzie na pewno genialna. Nie no, co tu się dzieje? To jest chillerka. O, ona się ciągnie tam daleko. Zaraz się pakuję do tej wody. Genialnie. Serio. Wow, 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 wow. Ale cieplutka woda. Przecież tu można surfować. Czemu nie mamy deski do surfowania? Czuję się jak na Malediwach. Ale fale tam są, jak ludzi porywają. Ale sztos. Zaraz mnie też tak porwą. To jest jak na Malediwach, Bianka. Ten ziomek ma najlepszy chillout na świecie chyba. Albo przed chwilą się utopił prawie, albo ma chillout. Chyba ma chillout. Ale pięknie. Dawaj buziola. Pięknie.
No. Te dziesięć złotych to chuj.
No, przeszło mi, przeszło mi, że musiałem wydać dziesięć złotych.
Ja już zapomniałam.
Idziemy odłożyć rzeczy, kupić ręcznik jak będzie. I co, i może coś się jeszcze ponagrywa. Znaleźliśmy taką budkę. Zamówiliśmy pad thai z chickenem i pad thai z beefem. Zaraz zobaczymy.
One kaprao and pad thai.
Jest fajny, okej. Mm.
Proszę?
Wygląda pysznie, no.
Wygląda sztos. I przegraliśmy challenge.
No już na pewno.
Przegraliśmy challenge, bo to kosztowało ile?
siedemdziesiąt sześć złotych za wszystko.
siedemdziesiąt sześć złotych, ale nie mieliśmy wyjścia, bo to była jedyna rzecz.
Jedyne miejsce, gdzie można tutaj zjeść.
Tak, jedyne miejsce, gdzie, gdzie można było zjeść. Ale ogólnie szama wygląda genialnie.
Mega pyszne.
Genialnie, jeszcze raz to pokażę. To jest pad thai z kurczaczkiem. Bardzo fajnie, bardzo fajnie. A to jest pad koi, pad kai, nie wiem, ale to jest z beefem i z jajkiem i też wygląda genialnie. Więc robimy test. Nie wiem, jak się do tego zabrać w ogóle.
Mhm. Dobry.
Mm.
Ale ten wczoraj za siedem złotych był lepszy ogólnie.
Naprawdę?
Mhm.
Ty, moje dobre. Ja lu- lubię ogólnie ten beef, co oni tu mają, to mięso, tą wołowinkę. Jest smaczne, jest ciekawe. To, że ciekawe, to nie znaczy, że niedobre. Ciekawe to znaczy, że inny smak. Dobra, jemy, pozdro.
No zacznij może jeść już. To znaczy, że jest.
O, jest ostre. Ale jest... O kurwa, ale bym wylał kolę na kamerę, ale to by był koniec.
No.
To by był już skończony.
Już już mieli w dupę wyjazd.
Bym był skończony już. Już bym miał zbicie całe życie.
Dobrze, że ty to byś zrobił, a nie ja.
No. Nie.
Mnie, mnie to byś chyba <laughs> utopił w tym morzu.
Po spędzeniu dnia w takim miejscu jak dzisiaj, czyli w takim rajskim miejscu w sumie, no mega się docenia życie, naprawdę. To jest dla mnie po prostu życie. Trzeba doceniać, trzeba zwiedzać i, i korzystać z tej młodości, bo młodość mamy tylko jedną. Tak jak nam mówią zawsze rodzice, to już nie wróci. Więc wykorzystajmy to. Warto czasem sobie odłożyć trochę więcej pieniędzy, pojechać w jakieś fajne miejsce, bo to nie dość, że otwiera głowę, to jeszcze mega się człowiek przy tym bawi.
Idziemy?
Idziemy. Idziemy, ale było pięknie. No nigdy nie widziałem takiego miejsca na żywo. Raj, raj na ziemi. Packing rzeczy i lecimy dalej. A tu ziomale sobie grają w piłę. Brazil. Ale ładnie wygląda. Sztos.
Nie no, nie będę tego mówił.
No powiedz, powiedz, czego się boisz teraz na kamerze.
Gradu!
No to chodź, idziemy pokonać twój strach. Chodź, myszko. Ale mam fryz.
Chodź. Trzymasz się? Ale krabów.
Tak, ja wiem.
Chodź, chodź. One ci nic nie zrobią. One od... One od ciebie uciekają. Patrz pod nogi, żebyś się nie wywaliła tylko. No to powolutku idziemy. Chodź. Ludzie tutaj chodzą. Nic im się nie dzieje.
Nie, jeden.
Nie ugryzł cię żaden krab. Krab jakby cię złapał szczypcami, to by nie puścił. I co, i nie puścił? Ale tam był taki ładny krab, a ty zaczęłaś piszczeć. Ja chciałem go nagrać. O, jest krab!
Boże, gdzie?
Schował się! Chodź! Tu jest. Krab wszedł tam, no już go nie widać, bo żeś... Bianka! Co chcesz? Powiedz. Chcesz się mnie trzymać za rączkę? To idziemy, chodź.
Się boję.
Wiem, wiem, że się boisz. Powtórzyłaś już to tyle razy, że wiem. To idź, mam iść pierwszy czy ty?
Nie wiem. Gdzie?
To idź pierwsza, ja cię będę asekurował od tyłu.
Tędy musimy iść.
Misja jest taka. A ja z kamerą mam wchodzić tak. Opsa. Opsa. No i Bianka się boi krabów. Nowy strach odblokowany. Ona zobaczyła tylko małego kraba i ona się boi krabów. Dlaczego się bardzo boisz tu być? Co? Przed chwilą też weszliśmy do wody i w wodzie się bała rekinów nagle. Przez falą przypłynie rekin. Patrz, Bianka, mały kotek. No i teraz jest misja kotek i Bianka będzie głaskała kotka. Jednak nie będziemy wchodzić pod górę, tylko mamy taką furmanę i ona nas po prostu do góry zawiezie. Za dwieście batów, za dwie dyszki, ale ogólnie jakbyśmy mieli wchodzić pod tą górę, to chyba byśmy się zabili.
No bo ja mam otwarte nogi.
Ty masz obtarte nogi i tam jest w chuj stromo ogólnie. I nie chciałoby nam się już tam wchodzić.
No.
Po prostu. A za dwie dyszki i tak już challenge przegraliśmy, bo jedzenie okazało się za drogie. No i dupa. No i jedziemy. Pozdro. Ty, no tu nie oddaję, jak jest stromo.
Praktycznie pionową.
No.
To nawet wjeżdżanie nawet jest męczące.
No. To jest porażka.
O kurwa, ciekawe jak oni się
O kurwa, jedzie następny i będziemy minięci. O kurwa. No niby jakaś trasa tu jest wyrobiona, ale coś jest taka.
No ja bym samochodem swoim tu nie wjechała.
<laughs> No ale nie wiem, czy większa misja była tu wejść, czy ogólnie podjechać. <laughs>
No.
Ale szybciej zdecydowanie.
Dobra. Udało się. Teraz następna misja to znaleźć tuk-tuka. Hello. How much to Patong?
Where in Patong?
Uh, to our hotel, The Crib Patong. Yes.
Four hundred.
four hundred. That's a lot.
Nie, on powiedział dwa.
two hundred. Huh? No, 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 not this. Just a little car, just, just to Patong. two hundred might be okay?
Two hundred. Okay, I sharing car.
Okay, okay. So we have to wait for another people.
Hmm?
Okay, okay.
Five, five or ten minutes.
Five or ten minutes. Okay.
You, you waiting here.
Okay, of course. And two hundred will be okay?
Mm-hmm.
Okay, okay. <laughs> Bo nie mogłem skumać, o co chodzi.
Ale ja słyszałam, jak on powiedział do niej dwieście.
A ona cztery. Dobrze, że, że usłyszałeś. Za dwie stówki możemy jechać.
sto dwadzieścia złotych.
No za dwadzieścia złotych, no tak. dwieście batów, dwadzieścia złotych. No i git, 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 git. Pozdro. Pierwszy raz jechaliśmy skuterkiem.
No.
Mega mi się podobało.
Taki człowiek się taki wolny czuje.
No, jak się jedzie takim skuterem, to się czujesz taki wolny, że możesz po prostu wszędzie pojechać i wszystko zrobić, nie? Zajebiste to było. Bo czekaliśmy na busa, ale ziomek podjechał skuterkiem i się pyta, czy za dwieście jedziemy.
Chyba on
A możliwe, ale za dwie stówki nas wziął, tak, tutaj. Za dwie stówki nas wziął i się przejechaliśmy, nabrałem trochę z telefonu. To wrzucę, fajnie. Sok z trzciny cukrowej. Panie tu mają. Opa, i wyciskają. No wezmę mały, mały, no. I widziałem to u wielu ludzi już. I mega chciałem tego spróbować. I właśnie mamy to tutaj. I zaraz weźmiemy sobie jeden mały. Myślę, że to może być mega dobre. Albo może być mega niedobre, nie wiem. Ale każdy to chwali jakie. How much? thirty? Nie, bardzo tanie, za trzy złote. Soczek za trzy złote, bardzo mi się to podoba. Ej, patrz, o. Przyszliśmy do seven eleven i sobie piesek tu odpoczywa, bo tu jest chłodno. Mega słodki. Mega słodki piesek. A my chcemy kupić coś ciekawego do chrupania.
Nie, ja chcę po prostu sobie kupić do chrupania.
Ty chcesz to po prostu do chrupania, ja coś ciekawego?
To chyba wezmę to.
Co to? Po prostu serowe?
Tak, wyglądam jak na
Okej. A ja może wezmę... Są krabowe, to nie. Dobra, wezmę po prostu te ekstra barbecue i tyle. Dobra. Mam osiem procent, więc robimy po prostu szybki te...
Uważaj na mój telefon.
No, nie krzycz. Robimy szybki test soku z trzciny cukrowej.
Hmm.
Czyli
Nie, niedobre.
Gdzie jest tej do cleana, bo gorąco.
Inne. Tam jest założone. Inne, ale ma taki dziwny posmak. Jest słodkie, ale też takie świeże. Posmakuj.
Mi nie smakuje.
Nie smakuje ci?
Nie.
No jest takie trochę dziwne, ale drugi raz bym tego nie kupił.
Nie, no ja też nie. No czyli ci nie smakuje.
No ale wypiję to raczej.
Raczej to wypijesz?
Raczej to wypiję, ale raczej mi nie smakuje. No, to był test trzciny cukrowej. Mamy sushi, ale sushi już testowaliśmy i wiemy, że jest dobre, więc nie będę tego nagrywał. I to tyle na dzisiaj, a jutro przemierzamy się... Przemieszczamy się do Krabi.
Tak.
I na Krabi będzie też fajnie i będą nowe rzeczy.
Ao Nang. Ao Nang.
Ao Nang, Krabi i, i tam czuję, że będzie grubo. Będzie grubo, bo będą różne ciekawe rzeczy do robienia, ale to zobaczycie, jak będziecie oglądać. Pozdro!